Cześć dzieci, cześć rodzice. Witamy Was w kolejnym odcinku styczniowej serii Daniel, Lew i Stara Szafa. Dzisiejsze spotkanie rozpoczniemy quizem, który będzie nawiązywał do tematu dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na dzisiejszą zabawę i zaczynamy!
Czym rozpala się w piecu? Cegłami, drewnem czy lodami waniliowymi? Jaki wysoki był największy rożek z lodami? Był wysoki jak mysz, był wysoki jak słoń, był wysoki jak człowiek. Ile gałek naraz może pomieścić jeden wafelek? Trzy, dwadzieścia, sto dwadzieścia jeden. Ciekawostka o pierwszych lodach. Już w pierwszym wieku naszej ery, w starożytnym Rzymie, jedzono śnieg z dodatkiem owoców, soków i miodu jako lody.
Adamusie, nie uwierzysz, o czym ja dzisiaj czytałem w Biblii. Ten straszny król Nebukadnesar wrzucił Daniela i jego przyjaciół do pieca, a im się zupełnie nic nie stało. Przecież to niemożliwe. Dziadek mówił mi, że w piecu jest bardzo gorąco, jest bardzo wysoka temperatura i nie wolno się do niego zbliżać.
Mhm, to prawda, Tymku. To straszna, a jednocześnie piękna historia o zaufaniu do Pana Boga. Wiesz, mam świetny eksperyment, który wszystko ci wyjaśni. Ale najpierw, najpierw zobaczmy jeszcze raz, jak to właściwie było z tym Nebukadnezarem.
Cześć kochane dzieci! Ja mam na imię Astrid i w tą mroźną zimę chciałam Was rozgrzać gorącą historią o pewnym królu, który miał trudne imię Nebukadnezar. Nebukadnezar. Nie był on za fajny i robił niedobre rzeczy. Posłuchajcie.
Pewnego razu król Nebukadnezar kazał postawić ogromny złoty posąg dla swojego Boga i zarządził, że wszyscy poddani mają oddawać mu cześć, podając przed nim na twarz. Hananiasz, Azariasz i Miszael nie wykonali jednak królewskiego rozkazu, ponieważ prawo pańskie zakazywało ludowi Bożemu kłaniania się innym bogom. Wówczas doradcy króla zwrócili się do swojego władcy. Ci trzej Żydzi lekceważą twój rozkaz, królu, i nie oddają czci posągowi. Nabukadnezar bardzo się rozgniewał, a potem przywołał trzech młodzieńców do siebie i zagroził im. Jeśli nie pokłonicie się przed posągiem, każę was wszystkich spalić w ogromnym piecu. Odpowiedzieli mu na to: nie możemy oddawać czci twoim bogom, ponieważ służymy jedynemu Panu. Wówczas król spełnił swoją groźbę i rozkazał, by wszyscy trzej zostali zabici. Hananiasz, Azariasz i Miszael zaczęli się modlić, a Bóg zesłał anioła, aby ich chronił przed płomieniami. Nebukadnezar chciał sprawdzić, co się dzieje w piecu i zobaczył trzech młodzieńców, jak wraz z aniołem przechadzają się spokojnie wśród płomieni. Wówczas przywołał do siebie Hananiasza, Azariasza i Miszael, oświadczając: Bóg Najwyższy ustrzegł was od ognia. Rzeczywiście jest On Bogiem wielkim i potężnym. Dlatego od dziś zarządzam, aby Bóg Izraela był czczony w całym moim królestwie. Pobożni młodzieńcy mogli dalej spokojnie żyć, zachowując własne tradycje i strzegąc Bożych przykazań.
Okej.
Chcesz teraz jeść lody, Adamusie? Przecież miałeś mi pokazać eksperyment.
Tymku, to będzie słodki eksperyment właśnie z lodami. Jak widzisz, tutaj mamy nasze ciastka rozkruszone, tutaj mamy jajka, tutaj mamy nasze lody waniliowe oraz gorący olej. Najpierw jednak zobaczymy, co się właściwie stanie, jak wrzucę same lody do gorącego oleju.
Wow! Te lody w ogóle się nie roztopiły. Ale jak to możliwe? Były przecież w gorącym oleju.
Bo widzisz, Tymku, my jesteśmy jak te lody waniliowe bez ciasta. Topimy się w trudnych sytuacjach, na przykład gdy jesteśmy chorzy lub gdy się czegoś boimy. Pan Bóg otula nas sobą jak to ciasto i możemy Mu właśnie zaufać, że On nam pomoże.
Super! Dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami. Mam nadzieję, że zapamiętacie z eksperymentu z profesorem Adamusem, że Bóg jest jak to ciasto na lodach, który nas osłania i ochrania. Bóg zawsze był, jest i będzie gotowy, by nam pomóc, nieważne w jakiej sytuacji się znajdziemy. Życzę Wam miłej niedzieli i do zobaczenia za tydzień. Pa!